Siemanko, z tej strony Rhon, jestem dzisiaj na VCrafcie z moimi kolegami z gildii.
Serwer dwadzieścia jeden, siemano.
No i dziś będziemy y, tutaj, tutaj pokazywali naszą gildię, jak się osiedliliśmy. Jeśli ktoś wbije z YouTube'a i napisze, że jest ode mnie z YouTube'a, może dołączyć do naszej gildii. Tylko zasada jest prosta. Musi mieć Skype'a. Dobrze. Tutaj mamy gildię na wzgórzu, tak, taka sobie, enchant na trzydziesty już jest. Magazyny są. Tutaj zabezpieczenia lawowe, jeszcze nie z każdej strony, ale już się staramy. No i to tyle. Le, tutaj mamy wieżę. No i co będziemy robili, chłopaki, teraz?
Mam troszeczkę taki pomysł na ten odcinek, ale nie wiem, czy ci się spodoba.
Yy, no, powiedz, powiedz.
Bo trochę dużo żelaza poleci.
No powiedz, powiedz.
Żeby zrobić chociaż taką fosę na minimum dwadzieścia kratek.
Spoko.
Bo ja mam tam żelazny kilof, ale to niezniszczalność jeden.
Dobra, chodźcie. Fosa to na razie potem, kiedy indziej.
Ale fosa gdzieś
A teraz to możemy, wiecie co iść? Szukać innych gildii. Co wy na to?
może być.
Aha, dziś wam pokażę komendy, dzięki którym można na założyć gildię i co trzeba założyć. I co trzeba na gildię. Wpisujecie G i tu macie wszystko. Tak, gildia stworzon, stwórz, nazwa i tak. Gildia zaproś, gracz, no to to sobie przeczytacie i jeszcze macie G dwa.
Spadłem do lawy.
No i tutaj macie tak, tak ten podkreśnik małpa jest czat klanu i reszta to już znacie. Kso, brawo Ksotobik, brawo, brawo.
Ała, to mnie bije do końca.
Yy, no i tak.
Jest, dwa serca, fuck yeah.
Gildię możecie założyć żyć w ten sposób. G stwórz, nazwa na przykład i tak musi być pięcioliniowe, czyli
Hej, Rhon.
no i tak, na gildię trzeba trzydzieści dwa diamenty, trzydzieści dwa emeraldy, jedno złote jabłko, jedna złota marchewka i sześć blaze rodów.
Hej, Rhon.
Jeśli to wszystko macie, stajecie w wybranym miejscu i zakładacie gildię. Pod wami pojawi się jajo smoka, które wyznaczy wam y, gildię kratkową, która automatycznie klejmuje się pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
Ej, a nie pokazuj naszego jajka.
Tak? Wiesz, że te, ten plugin jest...
Hej, Rhon.
Wiesz, że to jest trochę zbugowane i to jajko się klikło i, i jest nie wiadomo gdzie.
Rhon, mam pytanie.
A,
Tak, słucham.
Pan, czy jak będę na serwie i pobiorę tekstur paka, czy on będzie w pliku?
Mm, tak.
No, to idę na internet.
Dobrze, przedstawimy wam różne rzeczy. To... O, poklepiemy się.
Ty, tam jest złoty. A ja mam cztery serduszka.
Chodźmy się poklepać! Idziemy się poklepać, ale ja nie chcę zniszczyć mojego diaksowego.
Ała, dwa i pół. Ty patrz, żel z żelaznym mieczem strzelbył. Ej, dawaj, pokaż skillsy. Ej, róbcie na nim strefy, bo on nieśmiertelny.
Dobrze, chodźcie.
Ej, ty, półtorej serduszka mam od tego.
Ja mam całe, nawet pół H P nie straciłem.
Cztery.
Chodźcie, trzeba porobić yy, łuki i tak dalej.
To, że ja miałem cztery serduszka. Ja mam do szczęścia e, raczej e, do łuków mam.
Chodźcie, żeby było dzień, pozbieramy wełnę i się prześpimy.
Boże. Ja nie będę tracił miecza na te głupaki.
Weźmiemy ględź.
No, ale mam diaksowy miecz, no.
Dobrze.
Patrz, na przykład tutaj taki creeper idzie z bardzo nowy.
Poszedł. Brawo.
Daj tu ser.
Zerżnąć cię.
Dobrze. To co dziś będziemy robili? Hmm.
Kopać węgiel. Idę na Śląsk.
Możemy wam pokazać jak... O fuck.
Nie, nie, fuck you! To za cwele, odeszli ode mnie.
Ty naprawdę cwele.
Dobrze, chodźcie, chodźcie, idziemy kopać do kopalni naszej.
Czekaj, kopię węgiel.
Wungiel.
Ale co?
Zacznijmy od tego, że mnie nie stać nawet na pochody.
Aha, dobra. To chodźcie do kopalni.
Chodź za tobą, Konrad!
Ale mnie nie stać.
Chroń plec.
Szale szkielet cię bije.
G-dom. Jeśli chcecie dostać się do, do gildii, D wpiszecie G-dom albo F-home. O. I, i te pół.
No.
Albo F-home, albo G-dom. Oj. I nie możecie, to jest najważniejsze, nie możecie się ruszyć nawet myszką, bo ponieważ czujnik to wykryje i was nie tepnie.
No ja już tak miałem dzisiaj trzeci raz.
<laughs> Mnie to trochę wkurza.
Też?
Ko- kordów wam...
Bo nie możesz się.
No gdzie wy jesteście?
No, na G.
Kordów nie pokażę, bo to będzie zbyt łatwe, żeby nas znaleźć rzeczywiście.
Ja pokażę. Ja pokażę. Patrzcie, pokazałem.
Tak, ty sobie możesz pokazywać. Dobrze, chodźcie do kopalni.
Bo ja nie nagrywam. <laughs> I mam sto F P S-ów.
Nas mi pokazuj ile.
A ja dwieście coś.
Ale z, z, ze stroną otwartą i dwoma grami.
Kać.
No, a ja z, z programem do nagrywania.
Jakim Fraps?
Nie, Bandicamem na razie nagrywam.
No co po...
Dobrze, chodźcie.
E, jeśli nie chcesz, żeby ci F P S zabierało, to polecam ci tego Actiona.
No idziemy do kopalni. Ojej, już nie ta... Nie ta... No wiem, też nagrywałem.
A jeśli chcesz, żeby ci zabierało, to polecam Fraps. Frapsem się najlepiej nagrywa, ale dużo F P S.
Chodźcie, kopiemy się pod gildią, bo my krety jesteśmy.
Rhon jaka mrówka, ty. Albo budowniczy.
Dobrze, chodźcie, bo Rhon budowniczy wszystko rozpierniczy, nie? Tak, i że ja tą gildię budowałem kuźwa sam, bo wam dupy się nie chciało ruszyć.
Pa jak go zestrefowałem. No, o, ej ty, patrz co za cwel. Na dwa hity Musiał zejść. Ja się padłem.
O, widzę, że ktoś powiększył kopalnię. Pokażemy wam kopalnię i co mamy zrobić.
Ej, zgubiłam się.
Jaki mamy zamiar. Opuszczono teren gildii X X P V P X X.
A, ja już idę do kopalni.
Dobrze. Plany w tej kopalni mamy takie.
Gdzie ty jesteś?
Ponieważ tu jest spawner pająków ków jaskiniowych. Tutaj jest spawner pająków jaskiniowych, a tu jest zombie.
Zombie mnie goni.
A tu jest spawner pająków.
A tu jest pająk.
A nie, to nie tutaj było, przepraszam. Chodźcie.
Ej, tu jest spawner.
Gdzie?
Nie tak mnie.
No tutaj jest właśnie spawner pająków jaskiniowych.
O, żelazo.
No tu, tutaj właśnie, gdzie Ksotobik poszedł.
Wszystko tu jest.
Chodźcie.
Ej, czemu wy nie braliście gunpowdera? Ej, mam trzy wiadra, czyli będziemy mogli się pobawić później water skillami, co wy na...
Spoko, spoko. Ja idę do ciebie, Ksotobik, ale dobra, nie chce mi się.
A ja już tam wszystko pozbierałem.
O, spoko. To trzeba oświetlić te spawnery, bo mnie wkurzają.
Tam już, y, tylko... Tylko zostawiłem spawner.
To kopiemy czy nie?
Poświetlajcie je. Dobra, i chodźcie szukać, może kolejnego znajdziemy.
Ej, może zniszczę chesty, żeby ten... Żeby jak coś to wziąć, a nie tworzyć.
Spoko, ja tu szukam. Jezu, jak gdzie spadłem obok lawy.
Ja, te, ja tutaj pójdę szukać.
Diaksowa zbroja się trzyma.
Ej, jak coś to mam dwa
Kolejny spawner, kolejny spawner.
Diaks! Diaks na tym.
O fuck.
Y, trzeba kon... Trzeba śnieżki znaleźć.
Dobra, kolejny spawner mam.
Czy się ruchu.
Nie odkopuj tych lamusów!
Bij te kupy. Ja tam biję i... Ej, niszczy ten spawner.
Nie, po prostu... A...
Broń mnie, ja oświetlę.
Dupa ni niższego. Da, daj mi expo.
Ty pa. Ja postawiłem pochodnie, zabrałeś mi. No fajnie, nie, nie w sumie trucizna zginie do ten.
Ty lamo, wziąłeś expa.
Do półtora.
No, on...
Kopę Irchon.
Sam sobie kopaj.
No jestem ze Śląska, tak jak mój kolega.
Ja nie jestem ze Śląska.
No, ale od dzisiaj jesteś, bo też kopiesz, tylko że pajęczyny.
Pff, jak co, to ją tnę.
Kopiesz majcy.
Dobrze, czekajcie, sprawdzę, ile się nagrywa. dziewięć minut.
My jesteśmy...
dziewięć minut to...
O, Polska.
O, pociąg. O, chlebek plus węgiel. Przyda się.
Konrad, chodź ci pokażę tam te rudy diaksy.
Ogólnie... Ogólnie, jeśli chcecie, to piszecie kadrop i wszystko macie. Diament zero przecinek osiem procent, emerald, emerald jeden przecinek dwa, żelazo dziesięć procent, złoto jeden przecinek cztery, redstone dwa i proch zero przecinek dziewięć.
Konrad! Chodź. Chodź tutaj ci pokażę te rudy.
A jak coś, to ja oświetlam pochodniami, bo mam już czterdzieści dwa.
Dobrze, słucham, co chciałeś.
Chodź za mną.
Dobra.
Pokażę ci te rudy.
No.
Ej, to poczekajcie, ej, poczekajcie gdzieś na mnie, ja sobie na szybko pobiorę teksturę.
Jest ich, jest ich pięć.
Dobrze, i tak za chwilę kończymy.
Jeszcze trzydzieści sekund, tak gdzieś.
Co takie krótkie robisz film?
O, rudy diaksów, nice, to potem się wykopię. Powie...
Daj mi link, ej, link, daj mi.
Oczywiście nie zdradzimy wam naszego sposobu na kopanie diamentów z rudy.
Wiem jaki.
Jaki? Ale nie mów. Po...
Nie powiem.
Potem.
Ej, wyłącz czat.
Dobrze, chodźcie, ustawimy się.
Ej, ej, możesz w tym momencie jakoś e, wyłączyć czat?
Chcę jeszcze coś powiedzieć.
Chodźcie. Chodźcie się, pożegnamy.
Ej, napiszę ci na Skype'ie.